Iniesta. Eto'o, Samuel Eto'o, 4-0. Uciekł Juniorowi Diazowi Kameruńczyk. W 83. minucie meczu jest 4-0 dla Barcelony. Piotr Brożek w tej chwili rozciąga się, łapią Wiślaków skurcze, a Barca się bawi. Teraz wbity wzrok w ziemię prezesa Marka Wilczka. No cóż, to jest różnica. Czy to są po prostu zupełnie inne piłkarskie światy. Tu widzimy, jak Junior Diaz jeszcze starał się jakoś zatrzymać Eto'o. Przy asyście Andresa Iniesty Eto'o trafia w krótki róg bramki Mariusza Pawełka i to jest czwarty gol dla Barsy. Za Auriego wchodzi na boisko jego były kolega z Arsenalu, a teraz z Barcelony, Aleksander Hleb. Pierwszy Białorusin w barwach.